Cześć, witajcie w ten piękny wiosenny sobotni poranek, przynajmniej dla mnie, bo w Chicago jest siedem stopni Celsjusza, zaczyna się wszystko już topić pomalutku. W następnym tygodniu ma być około osiemnaście stopni Celsjusza w dzień, co oznacza koniec zimowania M pięć. Dzisiaj e, zamierzam wsadzić baterię z powrotem do M pięć, bo raz mi padła, jak były te mrozy minus dwadzieścia, więc trzymałem ją już w domu na ładowarce cały czas. Co ja już sobie ją tutaj przyniosłem, bo jakby nie patrzeć, to jest trochę ciężka bateria, trochę duża i trochę ciężka, więc ja sobie tutaj ją teraz podłączę i weźmiemy ją na małą przejażdżkę i troszeczkę wam opowiem, jakie plany są na ten samochód i co dalej z nim będziemy robić. Czyli tak, Lusik idzie pierw, ładnie, jeszcze trochę pomóc. O, trochę tu będzie latać, a to ciu. To tutaj. To gdzieś tam trzeba rzucić. Jaki tu syf jest. O! Muszę jechać sobie po nową tą matę do bagażnika. Na złom. Czyli nową, nową używaną, nie, ale nową. Dobry. To zamykamy. Pięknie, ładnie. I zobaczymy, czy to w ogóle będzie chodzić. O, jak ja dawno w tym aucie nie siedziałem. Środek robi wrażenie jednak. Mi się bardzo podoba w tym samochodzie. Luzik. No. Chodzi ładnie wszystko. Jak cichutko. Nawet wanos nie klekocze, co dziwne jest. Okej, ona się niech chwilę zagrzeje. I sobie pojedziemy zaraz się przejechać. Okej, na razie się powozimy troszeczkę. Trzeba hamulce troszeczkę odrdzewieć, że tak powiem. Troszeczkę je dotrzeć z rdzy. Niech się trochę fura ogarnie. Troszeczkę się pocieszyć tym samochodem. Ogólnie to w międzyczasie też szukam jakiejś myjni, gdzie nie jest po prostu zawalona, która nie jest zawalona ludźmi po prostu, tak jak tutaj jedna, co koło mojego domu jest. Normalnie porażka. Jest taka duża kolejka, że zrezygnowałem na wjeżdżania tam na plac i czekanie. Jadę teraz szukać jeszcze taka jedna, tu jest w pobliżu. Może tam będzie mniej, mniej kolejki. Bo są tak uwalone normalnie, całą zimę stało, metr śniegu na niej było. Także wszystko jest udupcone, jeszcze nawet tak mi nasrał na maskę. To na, sto, na stówę oznaka wiosny jest.
Jest tu parę ręcznych myjni, ale nie mam czasu na ręczną myjnię. Do jakiegoś automata wjedziemy, cyk fuch i troszkę lakier zrobi skry skry, ale to nic. Powiem wam, że ostatnio oglądałem parę reviews odnośnie M pięć na, na YouTubie różnych ludzi i nikt tak, tak, nikt tak dokładnie jakby nie, nie mówi o tym aucie tak. Po prostu widać, że oni mają to auto na chwilę, że tylko mają a, tak jakby, nie wiem, z Wikipedii czy coś, ale taka ogólna, ogólna po prostu informacja na temat tego samochodu. Ale z jednym się, z, z jednym, co mówili, mogę się zgodzić, to auto aż chce nim, żeby nim zapierdalać. Co akurat nie mam teraz możliwości, bo jakiś gówniak, gówniak zjedzie Nissanem rogiem przede mną. A nie ma gdzie depnąć. Wszyscy nagle kurwa jadą na myjnię. To jest chore. Jest dwunasta godzina w sobotę. Powinniście jeszcze leżeć w łóżku po piątkowej nocy. Oni nie. Muszą jechać. Utrudniać życie. Babcia jedzie przede mną. Boże. Babuszka, kurwa, dej mu. Teraz będziemy zjeżdżać to. Poszli. A on jest tak źle. Pięć samochodów w kolejce to. To jeszcze na dwie linie idzie, to zajebiście. No skurwysyn, ile tu ludzi. Dobra, never mind. No już chuj, postoję. Pierdolę. Patrzcie. Patrzcie to. Trzy linie. Takie długie. Tam aż, o tam, o tam, o tam. O tu już ładnie wyjeżdżają. Jesteśmy w końcu. Jesteśmy na myjce. Sorry, autko. O kurwa. Patrzcie to. Czy to widać z przodu, ale chyba widać. Szczota wielka idzie.
Mam nadzieję, że to jest mikrofiltr. Jesteśmy na miejscówce i teraz wam opowiem, jakie mam plany odnośnie M pięć. Także zaczynając na początek może od strony wizualnej. Pierwsze, co musimy zrobić, to największym jakby takim problemem mamy próg tutaj, bo ja go tu wstawiałem kiedyś i on jest tylko w primerze, nie jest jeszcze pokolorowany, tylko pomalowałem go sprayem, żeby nie było widać, że jest szary. Także to musimy wszystko odmalować. Tutaj cały ten próg, tu wszystko i tutaj prawdopodobnie to też będzie malowane. Tutaj auto ma trochę rdzy koło klapki. To jak widać, to też trzeba będzie jakoś naprawić i też pomalować. I mamy do malowania całą tą stronę tutaj. Trzeba będzie drzwi pewnie pościągać. Fender muszę kupić drugi, bo ten kupiłem używany i tu jest chujowo pomalowany, nie chcę mi się go malować jeszcze raz. O, to co to za rysa? Tego nie widziałem. Okej, idziemy dalej. Mamy przedni zderzak do pomalowania, bo jest w ogóle nie pomalowany, jest tylko w primerze. Niestety. Tu z tej strony akurat jest prawie wszystko git. Tam od spodu troszkę rdzy widziałem, takie małe bąbelki, to może da się zrobić jeszcze. Tutaj gdzieś widziałem, tu mi wychodzi kawałek też rdzy. I zderzak tu odstaje, bo jak kupiłem auto, to miałem chyba drugi tydzień, no i gościu mnie uderzył na stacji. Także mam tutaj rozwalone i tu mam pęknięcie, tu mam to, tu tam to się nie trzyma, w ogóle wypada, czyli trzeba go tu pokleić. A i jeszcze mnie tu uderzył, ale to już jak widać, tu mam rdzę. Tu jest klapa z innego samochodu, bo moja oryginalna była w bardzo złym stanie, tak jak reszta samochodu, także ta możliwe, że da się uratować, ale jak ktoś ją tak zarobiście, zarobiście pomalował, że to już jest piątka i tu jest I. Także pomalowali ją na, na znaczki. Także możliwe, że naprawimy to, albo poszukam drugiej klapy. I tak, tu czy ten, ten pastelny trzeba naprawić, tu trzeba naprawić, tu trzeba naprawić. Także mamy do malowania klapę, dwa zderzaki, yy, kłoder, no i cały bok, by tak nie patrzeć. No i jeszcze planuję felgi, możliwe zrobić jakiś refinish ich. Opony mam nowe. W sumie, no te felgi teraz ładnie wyglądają, ale tak tu jest troszeczkę zagięta, tam gdzie niegdzie chrom odchodzi. Też jest troszeczkę taka powalona, tu gdzieś któraś jest pogięta ogólnie gdzieś, bo ktoś nie umiał jeździć. No, ta widzicie, chrom odchodzi, tu mi ciekło powietrze z nich. Tu musiałem, chyba tamte z drugiej strony są zagięte. A ze stron mechanicznych to to łożysko z tej strony, tutaj delikatnie coś mi się tam tucze, ale nie mam luzów, więc problem coś się tam pewnie rozwaliło w środku. Jak jadę, to słyszę takie cz, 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 więc trzeba je zmienić. Planuję kupić cały conversion kit siedemdziesiąt, na siedemdziesiąt dwa kropka pięć huby, czyli od chyba E sześćdziesiąt to będą łożyska wtedy. Więc zmienimy to, żebym miał mógł więcej kół. Tutaj damy te, te pierścienie centrujące na te koła po prostu. Jeszcze planuję kupić e, Coiloversy prawdopodobnie od B C Racing wejdą. Bo mechanicznie jako tako jest wszystko ok. Jeszcze tam na, moś-, na dyferencjale muszę zrobić. I chyba nie wiem, czy egzaustu nie zmienię, bo widzę, że ten Masachu kur-, chiński kurde trochę już rdzewieje, albo trzeba wypolerować, albo czy coś, bo, bo tak nie może być. No do dupy tam myję, myję. Tu ogólnie brakuje mi jeszcze klapki jednej, to też muszę poszukać, jak będę na złomie. Tu mam w ogóle coś, co to, czemu takie zagięte jest. Tak to jest. O, lusterka jeszcze są do malowania. No to <laughs> zapomniałem. W środku... Cicho. W środku jako tako fura jest git. Jakby tak nie patrzeć. Jedyne co muszę zrobić, to popatrzeć tylko do audio, bo mam jak taki dźwięk od alternatora jest, jak chodzi, to tak brzęczy śmiesznie. Pod maską, tak jak robiłem ostatnio, wszystko tutaj, to nie ma żadnych większych wycieków. Jedynie co, to muszę te gumki pozmieniać, bo widzę, że tam ciekną gdzieniegdzie, no i chyba tutaj do, do power steeringu coś też zaglądnę. I jeszcze chciałem, a muszę, o, woda na mnie kapie. I muszę jeszcze wymienić poduszki pod silnikiem i pod transmisją, bo mam wywalone. <laughs> Się silnik rusza i czuję normalnie na, na gałce biegów, jak się wszystko rusza za każdym moim biegiem. Ten wiatrak jeszcze muszę kupić oryginalny, albo zrobimy go elektryczne wszystko, to nowe zrobimy. Ten zbiornik też weźmie, weźmiemy, kupimy może nowy, albo aluminiowy zrobimy. I taki ładny fenszał się zrobi z aluminium, customowy, i dwa wiatraczki wsadzimy z pala i będzie chodzić. O, i ten wanos muszę jeszcze wyczyścić, bo troszeczkę klekocze, czego rozebrać. To może zrobimy na dniach. Trzeba trochę posprzątać, widzę. Przynajmniej nie cieknie olejem, nie? <laughs> Jak każde normalne B M W. Troszeczkę trzeba go wypolerować, bo wypłowiały gdzieniegdzie. I będzie chodzić. Piękna bawareczka. Będzie ładnie. Także to chyba było tyle, jeśli chodzi o plany o M pięć. Prawdopodobnie jeszcze zrobię dwa inne odcinki na temat E trzydzieści i E trzydzieści cztery. I jeszcze myślę tak troszeczkę powiedzieć o historii nich, bo no, niektóre historie z tych samochodów są bardzo ciekawe. Także dzięki za uwagę. Zostawcie lajka, komentarz, nie wiem, subskrypcję, jeśli chcecie. Po więcej oczywiście, <laughs> standardowo. Także ja wracam na chatę, więc trzymajcie się, cześć.